Witamy serdecznie z Międzynarodowego Domu Modlitwy w Kansas City. Um, mam na imię, nazywam się Ewa Widera.
Milena Wychowaniec.
Kochani, chcielibyśmy um, ponownie zaprosić Was serdecznie do wzięcia udziału w dwudziestojednodniowym poście i modlitwie w intencji naszego kraju, w intencji wyborów i w intencji, w intencji nowego prezydenta. Wierzymy, że jest to naprawdę kluczowy moment w naszej historii, w historii Polski, która ma wpływ też na, na, losy, na losy Europy i losy świata. Naprawdę jesteśmy przekonani, że, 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 że mamy bardzo ważną rolę jako kraj, jako naród.
Tak jak Ewa powiedziała, wierzymy, że jest to naprawdę bardzo kluczowy moment w historii naszego narodu i nie chcemy przegapić tego czasu, nie chcemy przespać tego czasu, ale chcemy naprawdę być skupieni na, w poście i w modlitwie, szukać woli Pana Boga e, dla naszego narodu. E, dlatego bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszamy. Przyłączcie się do tego, weźcie udział w tym, dajcie całe swoje serca, szukajcie Boga w poście i w modlitwie.
Post i wstawiennictwo są takimi dwoma y, narzędziami, są, są kluczem do tego, żeby nie tylko zmieniać nasze osobiste życie, co jest na pewno podstawą y, każdej zmiany, ale są, y, są, są narzędziem do tego, żeby zmieniać nawet dzieje narodów. Y, Kiedy Daniel walczył o swój naród, naród będąc na wygnaniu, będąc w Babilonii, wiedział, że to jest, że bycie, przebywanie w obecności Bożej, w intymności, uwielbianie Go, kochanie Go całym sercem, post i modlitwa są jedynymi rzeczywistościami, które sprawiają nie tylko przemianę jego serca, ale przemianę całego narodu, który był rozproszony. Te narzędzia były nadzieją dla narodu izraelskiego. Post i modlitwa to jest jedyna nasza nadzieja. Jezus Chrystus jest naszą nadzieją, a post i modlitwa są kluczem, żeby tą nadzieję utrzymać w naszych sercach.
Ja osobiście chcę powiedzieć, że w czasie postu Bóg naprawdę zmiękcza nasze serca. Bóg zmiękcza zawsze moje serce w czasie postu i kiedy pościmy, możemy odbierać rzeczy, które są w Jego sercu i ustanawiać rządy razem z Nim, rządy w narodach, rządy w naszym kraju. Także naprawdę post jest czymś, co warto robić, czymś bardzo mocnym.
Księga Joela mówi: nawróćcie się całym sercem w poście i w płaczu i narzekaniu. Rozdzierajcie swoje serca, a nie swoje szaty i nawróćcie się do swojego Boga, gdyż jest łaskawy i miłosierny. Kto wie, może pożałuje i zlituje się i, pozbawi, i, po, i pozostawi błogosławieństwo. Wierzymy w to, że, że post, płacz, narzekanie, nawrócenie dla nas, dla naszego kraju są Są odpowiedzią, odpowiedzią, która może przynieść zmiłowanie Boga i ocalenie dla naszego narodu. Nie ma przypadków w naszej historii, nie ma ucisku, które, który nie byłby sprowadzony przez nasze grzechy, ale nasze nawrócenie, nasza, nasz skruszony duch i poświęcenie się Panu w modlitwie i wstawiennictwie dają drogę Jezusowi Chrystusowi, aby przyszedł jako zwycięzca i wygrał dla nas naszą historię, dla nas i dla naszego kraju i dla, nas, dla świata. Pozdrawiamy Was serdecznie ponownie z Domu Międzynarodowego Modlitwy i zachęcamy do wstawiennictwa, postu i modlitwy.
I modlitwy.
Amen. Domu między.